Ja i Tucker Carlson zostaliśmy uznani za wrogów państwa Izrael.
The intellectual vandalism of Tucker Carlson and Candace Owens.
Intelektualny wandalizm Tuckera Carlsona i Candace Owens to ta sama choroba, ten sam relatywizm moralny, ta sama nienawiść Zachodu przebrana w inny kostium.
It is the same sickness, it is the same moral relativism, it is the same hatred of the West dressed up in a different costume.
Chcę powiedzieć, że nasz rząd pozwala innemu rządowi, któremu jestem zmuszona płacić podatki, jestem zmuszona oddawać swoje pieniądze z podatku Izraelowi.
I actually want to say our government allowing another party that I'm compelled to give my tax dollars to, I'm compelled to actually give my tax dollars to Israel.
Pozwala im nazywać mnie wrogiem państwa. Ja muszę za to płacić.
Allowing them to stand up and declare me an enemy of the state?
Gdzie jest J.D. Vance w tej sprawie? Gdzie jest Trump? Gdzie są wszyscy członkowie Kongresu?
I have to pay for that? Where's J.D. Vance on this? Where's Trump on this?
Nie wiem, może mylę się, myśląc, że to powinno być niedopuszczalne, ten sposób, w jaki o nas mówią, podczas gdy my musimy finansować ćwiczenia wojskowe na całym świecie lub cele wojskowe na całym świecie.
Where are all of the Congress members on this? I don't know. Am I wrong for thinking that that should be unacceptable? The way that they speak about us while we have to fund military exercises all around the world, their military aims all around the world.
To naród, który żąda stłumienia naszej wolności słowa, a my jesteśmy ostatnią linią obrony, więc używajmy swojego głosu, gdy jeszcze go mamy.
A nation that is demanding that our speech gets suppressed. We are on the last stand, so use your speech while we still have it.